dwadzieścia cztery godziny Męki Pańskiej według Luizy Piccarrety. Panie Boże w Trójcy Jedyny, proszę Ciebie, abyś przyjął te rozważania Męki Pańskiej, moje własne, a także wszystkich osób, które również razem ze mną zdecydowały się podjąć te rozważania. Proszę, przeznacz nasze wysiłki, nasze rozważania, nasze modlitwy w intencji ratowania polskich dzieci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa przygotowania. O mój Panie Jezu Chryste, leżąc na ziemi w Twojej boskiej obecności, błagam Twoje najbardziej umiłowane serce, aby zechciało pozwolić mi na bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, podczas których dla naszej miłości tak wiele zechciałeś wycierpieć w Twoim godnym czci ciele i w Twojej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski miłości, głębokiego współczucia oraz rozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam tą godzinę Twojej męki. A za te godziny, których nie mogę teraz rozważać, ofiaruję Ci moją wolę, że chciałabym to czynić i zamierzam intencjonalnie rozważać te godziny podczas wszystkich godzin, kiedy muszę przykładać się do moich obowiązków lub spać. Przyjmij, o najmiłosierniejszy Panie, moją miłosną intencję i spraw, aby była korzystna dla mnie i dla wielu, jak gdyby rzeczywiście i święcie dokonywało się to, co chciałabym wykonywać. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, który poprzez modlitwę wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby bardziej się Tobie podobać, przyjmuję Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i tym zamierzam się modlić, całkowicie zatapiając się w Twojej woli i w Twojej miłości. A wyciągając ramiona, aby Ciebie objąć, składam moją głowę na Twoim sercu i zaczynam. Druga godzina Męki Pańskiej. Od godziny osiemnastej do godziny dziewiętnastej. Jezus rozstaje się ze swoją Najświętszą Matką i udaje się do wieczernika. Mój godny czci Jezu, gdy razem z Tobą uczestniczę w Twoich cierpieniach oraz w cierpieniach Twojej stroskanej Matki, widzę, że postanawiasz odejść, aby pójść tam, gdzie wzywa Cię wola Ojca. Tak wielka jest miłość między synem i matką, że czyni was nierozłącznymi. Dlatego Ty pozostawiasz siebie w sercu matki, a królowa i miła matka umieszcza siebie w Twoim sercu. Inaczej stałoby się dla was niemożliwe rozstanie się. Ale potem, kiedy nawzajem siebie błogosławicie, Ty dajesz jej ostatni pocałunek, aby wzmocnić się w dotkliwych boleściach, jakie musi wytrzymać. Ona daje ci ostatnie pożegnanie i odchodzisz. Ale bladość twojej twarzy, drżące usta, zduszony głos, jak gdybyś chciał płakać, wypowiadając jej słowo pożegnania, Ach, wszystko mi mówi, jak bardzo kochasz i jak cierpisz, opuszczając ją, ale dla spełnienia woli Ojca, waszymi sercami stopionymi w jedno, poddajecie się wszystkiemu, chcąc wynagradzać za tych, którzy, aby nie przezwyciężać czułości rodziców i przyjaciół oraz więzów i przywiązań, chociaż dozwolonych i świętych, nie starają się spełniać świętej woli Boga oraz odpowiedzieć na wezwanie do świętości, do której Bóg ich wzywa. Jakąż boleść sprawiają Ci te dusze, które odrzucają ze swojego serca Twoją miłość po to, aby zadawalać się miłością stworzeń. Moja ujmująca miłości, gdy wraz z Tobą wynagradzam, pozwól mi pozostawać z Twoją matką, aby ją pocieszać i wspierać, kiedy Ty odchodzisz. Potem przyspieszę moje kroki, aby dotrzeć do Ciebie. Ale z największą boleścią widzę, że moja udręczona matka drży i tak wielka jest jej boleść, że podczas gdy stara się wypowiedzieć synowi słowa pożegnania, głos jej zamiera na ustach i nie potrafi ich wypowiedzieć. Prawie mdleje, a w tym miłosnym omdleniu mówi: Synu mój, synu mój, błogosławię Ciebie. Jakże bolesne rozstanie, okrutniejsze nawet od śmierci. Lecz boleść nadal uniemożliwia jej mówienie i czyni ją oniemiałą. Zasmucona królowo, pozwól mi, abym Ciebie wspierała, osuszała Twoje łzy oraz współczuła Twojej gorzkiej boleści. Moja matko, nie pozostawię Ciebie samej, a Ty zabierz mnie ze sobą. W tym tak bardzo bolesnym dla Ciebie i dla Jezusa czasie poucz mnie, co powinnam robić, jak powinnam bronić Go, jak wynagradzać Mu i pocieszać Go. I czy powinnam poświęcić moje życie, aby Go bronić? Nie, nie wyjdę spod Twojego płaszcza. Na jedno Twoje skinienie podbiegnę do Jezusa i przekażę Mu Twoją miłość, Twoje uczucia, Twoje pocałunki, razem z moimi i będę je składała na każdej ranie, na każdej kropli Jego krwi, na każdym cierpieniu i zniewadze, aby przez obecne w każdym cierpieniu pocałunki i miłość Matki Jego cierpienia zostały złagodzone. Moja Matko, bije mi serce, chcę pójść do Jezusa, a gdy całuję Twoje macierzyńskie dłonie, Ty mi błogosław, jak pobłogosławiłaś Jezusa, i pozwól mi pójść do Niego. Mój słodki Jezu, miłość mi podpowiada Twoje kroki i docieram do Ciebie, gdy przemierzasz ulicę Jerozolimy z Twoimi umiłowanymi uczniami. Patrzę na Ciebie i widzę Cię jeszcze bladym. Oczywiście słyszę Twój słodki głos, ale on jest smutny, tak bardzo, że rozdziera serca Twoich uczniów, którzy są nim wstrząśnięci. Po raz ostatni, mówisz, przechodzę tę ulicę z własnej woli. Jutro będę je przechodził skrępowany, wleczony, pośród tysięcy zniewag. I wskazując na miejsca, gdzie będziesz najbardziej znieważany i torturowany, mówisz dalej. Moje życie zachodzi na tym świecie, jak zachodzi słońce, a jutro o tej godzinie już mnie tu nie będzie. Ale tak jak słońce, ponownie wzejdę trzeciego dnia.
Na Twoje słowa apostołowie stają się smutni i milczący, nie wiedzą, co odpowiedzieć. Ale Ty dodajesz: odwagi, nie martwcie się, nie opuszczam was, zawsze będę z wami, jednak potrzeba, abym umarł dla dobra was wszystkich. Tak mówiąc, jesteś wzruszony. Jednak wzruszonym głosem nadal ich pouczasz. I zanim zamkniesz się w wieczerniku, patrzysz na gasnące słońce, tak jak zaczyna gasnąć twoje życie. Ofiarowujesz twoje kroki za tych, którzy znajdują się u schyłku życia i dajesz im łaskę życia, aby gaśli w tobie, wynagradzając za tych, którzy ze wstydu, z powodu kłopotów i złudzeń życia obstają przy niepoddawaniu się Tobie. Przypatrz się Nowej Jerozolimie, centrum Twoich cudów i szczególnych upodobań Twego serca, która w rewanżu już przygotowuje Ci krzyż, ostrząc gwoździe w celu dokonania zabójstwa Boga. A Ty drżysz. Łamie się Twoje serce i opłakujesz jej zniszczenie. Tym wynagradzasz za wiele Tobie poświęconych dusz, które z tak wielką troskliwością starałeś się kształtować przez cuda Twojej miłości, a one, niewdzięczne i nieodpowiednie, każą Ci doświadczać więcej przykrości. Pragnę wynagradzać razem z Tobą dla złagodzenia smutku Twojego serca. Ale widzę, że jesteś zdjęty grozą na widok Jerozolimy i odwracając wzrok wchodzisz do wieczernika. Miłości moja, przytul mnie do Twojego serca, aby uczynić moimi Twoje przykrości, żeby ofiarować je razem z Tobą, a Ty popatrz litościwie na moją duszę i przelewając w nią Twoją miłość, błogosław mi. Modlitwa dziękczynna. Mój miły Jezu, wezwałeś mnie na tą godzinę Twojej męki dla towarzyszenia Tobie, więc przyszłam. Wydaje mi się, że widziałam Cię udręczonego i bolejącego, modlącego się zatroskanego i cierpiącego oraz najbardziej czułymi i wymownymi słowami błagającego o zbawienie dusz. Starałam się śledzić Ciebie we wszystkim, a teraz, musząc Cię opuścić z powodu moich zwykłych obowiązków, czuję, że powinnam powiedzieć Tobie, dziękuję Tobie oraz błogosławię Cię. Tak, o Jezu, tysiące tysięcy razy powtarzam Ci dziękuję Ci i wychwalam Ciebie oraz błogosławię Cię za to wszystko, co uczyniłeś i wycierpiałeś za mnie i za wszystkich. Dziękuję i błogosławię Ciebie za każdą kroplę krwi, jaką wylałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą przykrość i zniewagę, jaką zniosłeś. Za wszystko, mój Jezu, zamierzam naznaczyć Ciebie podziękowaniem i błogosławieństwem. O Jezu, spraw, aby całe moje życie posyłało Tobie ustawiczny strumień podziękowań i błogosławieństw, tak aby mogło ściągnąć na mnie i na wszystkich strumień Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie Twoimi najświętszymi rękami do Twojego serca i naznacz wszystkie cząsteczki mojego życia swoim błogosławię Ciebie, aby ze mnie nie mogło wychodzić nic innego poza ustawicznym hymnem dla Ciebie. Dlatego pozostawiam siebie w Tobie, aby śledzić Cię w tym, co będziesz czynił, a nawet co będziesz czynił dla mnie. A ja odtąd pozostawiam moje myśli w Tobie, aby bronić Cię przed Twoimi wrogami. Oddech jako świtę i towarzystwo, uderzenia serca, aby zawsze mówić Ci kocham Cię.
oraz zrekompensować miłość, jakiej nie dają Ci inni. Krople mojej krwi dla wynagrodzenia i przywrócenia Tobie czci i szacunku, jaki odbierają Ci Twoi wrogowie zniewagami, opluwaniem i wymierzanymi ciosami, a całe moje życie stawiam na straży. Słodka moja miłości, chociaż muszę pilnować moich zajęć, jestem w Twoim sercu. Boję się wychodzić z niego. Ty mnie zatrzymasz w sobie, nieprawdaż? Uderzenia naszych serc wzajemnie się rozumieją i mieszają się ze sobą w taki sposób, że dają mi życie, miłość, ścisły i nierozdzielny związek z Tobą. Mój Jezu, gdy widzisz, że zaczynam Ciebie unikać, bicie Twojego serca przyspiesza w moim, Twoje ręce mocniej przyciskają mnie do Twojego serca, a Twoje oczy patrzą na mnie i rzucają mi ogniste strzały, abym ja, wyczuwając Ciebie, pozwoliła się natychmiast pociągnąć do zjednoczenia z Tobą. O mój Jezu, daj mi pocałunek boskiej miłości, obejmij mnie i błogosław mi. Ja całuję Twoje najsłodsze serce i jestem w Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.